Jest to drugi wykład mojego kursu z topologii, w którym pokazuję, w jaki sposób przestrzeń metryczna indukuje przestrzeń topologiczną. Zacznę od wprowadzenia pojęcia kul. Niech X D będzie przestrzenią metryczną, niech punkt x zero należy do x i niech r będzie liczbą większą od zera. Wtedy definiuje się następujące zbiory. Definiuje się kulę otwartą o środku w punkcie x zero i promieniu r. Będziemy ją oznaczać symbolem B x zero R. Jest to zbiór tych punktów x z przestrzeni x, których odległość od punktu x zero jest mniejsza od r, czyli dx x zero mniejsze od r. Ponadto definiuje się kulę domkniętą o środku w punkcie x zero i promieniu r. Będziemy ją oznaczać symbolem k x zero r. Jest to zbiór tych punktów x z przestrzeni x, że odległość pomiędzy x i x zero jest mniejsza równa od r. Czyli jest to zbiór punktów oddalonych o nie więcej niż r od punktu x zero. Chciałbym teraz poświęcić kilka minut czasu na prezentację kształtów kul na płaszczyźnie r kwadrat względem różnych metryk. Zacznę od przestrzeni L P. Przypominam, że gdy p jest równe dwa, to jest to metryka euklidesowa. Gdy p jest równe jeden, jest to metryka miasto. Gdy p jest równe nieskończoność, jest to metryka maksimum. Ponadto rozpatrzę przypadek, gdy p jest od jeden do nieskończoności i gdy p jest od zera do jeden. W metryce euklidesowej odległość między dwoma punktami liczymy w linii prostej, jako długość odcinka łączącego te dwa punkty. A zatem kula ma kształt koła otwartego. W metryce miasto odległości już nie liczymy w linii prostej i dlatego kula ma kształt inny niż koło otwarte, a mianowicie jest to kwadrat o bokach ustawionych pod kątem czterdzieści pięć stopni do osi układów współrzędnych. W metryce maksimum kula wygląda w ten sposób, jest kwadratem o bokach równoległych do osi układów współrzędnych. Gdy p jest równe jeden, mamy do czynienia z przestrzenią L jeden i kula wygląda w ten sposób. Natomiast gdy parametr p się zwiększa, robi się duży, to kula Też zmienia swój kształt, robi się taka bardziej, jak można powiedzieć, wypukła. I gdy P jest bardzo duży, bliski nieskończoność, tutaj akurat wystarczy już nam liczba chyba około dziewięciu, kula przyjmuje prawie kształt kuli w przestrzeni L nieskończoność. Widać, jak gdy P jest coraz większe, jak przybliża się kształtem do kuli w przestrzeni L nieskończoność. Natomiast gdy parametr P przebiega od zera do jednego, jest mniejszy od jednego, to kula w przestrzeni L P przyjmuje właśnie taki wklęsły kształt. Zobaczmy, jak wyglądają kule w metryce rzeka. W tym celu rozważmy punkt nie leżący na rzece. Gdy promień kuli jest mały, a dokładniej mniejszy od odległości punktu od rzeki, wtedy kula wygląda w ten sposób. Jest odcinkiem poziomym leżącym na prostej, prostopadłej do rzeki. Jest tak dlatego, że aby dojść do punktu o innej współrzędnej y, musielibyśmy najpierw dojść do rzeki, a promień jest zbyt krótki. Natomiast jeśli promień się zwiększa i jest już większy niż odległość punktu od rzeki, to wtedy jesteśmy w stanie dojść do rzeki, możemy płynąć w górę lub w dół rzeki, a następnie skręcać w lewo lub w prawo, a zatem poruszamy się zgodnie z metryką miasto. I wtedy kula wygląda w ten sposób. Jeśli przesuniemy punkt, jeśli przesuniemy punkt na rzekę, to wtedy kula dokładnie pokrywa się z kulą w metryce miasto. Zbadajmy kształt kuli w metryce centrum. W tym celu rozważmy punkt różny od środka układów współrzędnych. Gdy promień kuli jest mały, a dokładniej mniejszy od odległości od początku układów współrzędnych, a zatem mniejszy od odległości od węzła kolejowego, wtedy możemy się poruszać jedynie wzdłuż prostej przechodzącej przez te dwa punkty, a zatem kula będzie miała taki kształt. Natomiast kiedy promień będzie większy niż ta odległość, wtedy jesteśmy w stanie dotrzeć do węzła kolejowego i wtedy do każdego innego punktu poruszamy się już w linii prostej, a zatem poruszamy się zgodnie z metryką euklidesową. I wtedy kule wyglądają w ten sposób.
Bardzo prosty opis mają kule w przestrzeni dyskretnej. Przypominam, że metryka dyskretna jest definiowana następująco. Odległość między punktem x i y jest równa zero, gdy x jest równy y i jeden, gdy x jest różny od y. Kula o środku w punkcie x i promieniu mniejszym bądź równym jeden składa się jedynie z punktu x, ponieważ nie ma innych punktów leżących do niego bliżej niż jeden. Natomiast kula o promieniu większym od jeden jest równa całej przestrzeni, ponieważ każdy punkt leży w odległości zero lub jeden, a więc mniej niż promień. Podobny rezultat jest dla kuli domkniętej. Dochodzimy do jednej z najważniejszych definicji dotyczących przestrzeni metrycznych. Podzbiór A jest otwarty wtedy i tylko wtedy, gdy dla dowolnego punktu x z tego zbioru istnieje liczba r, że kula o środku w punkcie x i promieniu r zawiera się w A. Na lewym rysunku mamy pewien otwarty zbiór A, wybrany punkt x należący do zbioru A oraz kula o środku w tym punkcie, która całkowicie zawiera się w zbiorze A. Na prawym rysunku mamy zbiór, który nie jest otwarty. Zauważmy, że zaznaczony jego element y nie spełnia własności z definicji zbiorów otwartych, mianowicie jakąkolwiek weźmiemy kulę o środku w punkcie y, kula ta nie zawiera się w zbiorze B, ona wystaje poza zbiór B. Widzimy, że problematyczne są punkty na brzegu zbioru, a zatem zbiory otwarte to będą zbiory bez brzegu. Na razie mówię tylko intuicyjnie, ale gdy wprowadzę pojęcie brzegu zbioru, to okaże się, że właśnie dokładnie tak jest. Symbolem opisane z indeksem D oznaczmy rodzinę wszystkich zbiorów otwartych wyznaczonych przez metrykę D. Ponadto w przestrzeniach metrycznych definiuje się zbiory domknięte. Mianowicie zbiór A jest domknięty wtedy i tylko wtedy, gdy jego dopełnienie jest otwarte. I zbiór A jest otwarto domknięty wtedy tylko wtedy, gdy jest i otwarty, i domknięty. Na rysunku zaznaczyłem zbiór domknięty A, jego dopełnienie jest otwarte, a zatem zbiór A jest domknięty. Na rysunku zaznaczony jest wybrany punkt spoza zbioru A, a zatem jest to punkt w dopełnieniu zbioru A. Zaznaczona ponadto jest kula o środku w tym punkcie, która całkowicie zawiera się w dopełnieniu A, czyli która jest rozłączna ze zbiorem A. Symbol D pisane będzie zarezerwowany w tym wykładzie do oznaczenia rodziny zbiorów domkniętych.
Dochodzimy do pierwszego twierdzenia w tym wykładzie. Kule otwarte są zbiorami otwartymi. Kule domknięte są zbiorami domkniętymi. To, że kule otwarte nazywają się otwarte, nie oznacza automatycznie, że są zbiorami otwartymi, czyli że spełniają definicję zbiorów otwartych. Udowodnijmy część dotyczącą kul otwartych. Niech punkt x należący do przestrzeni x będzie dowolny i r niech będzie dowolną liczbą większą od zera. Pokażemy, że kula o środku w punkcie x i promieniu r jest zbiorem otwartym. Zgodnie z definicją zbioru otwartego rozważmy dowolny punkt y z tej kuli i pokażemy, że istnieje na tyle mały promień r', że kula o środku w punkcie y i promieniu r' zawiera się w naszej wyjściowej kuli. Skoro y należy do kuli o środku w punkcie x i promieniu r, odległość dxy między x i y jest mniejsza od r, a więc liczba r' równa r minus dxy jest dodatnia. Wartość r' to odległość od brzegu koła zaznaczona czarną strzałką. Geometrycznie jest jasne, że kula o środku w punkcie y i promieniu r' całkowicie zawiera się w wyjściowej kuli. Musimy to jednak wykazać, ponieważ to, co prawdziwe na płaszczyźnie ze standardowym pojęciem odległości, nie musi być prawdziwe w dowolnej przestrzeni topologicznej. Zanim przejdziemy do dowodu tego zawierania, zauważmy, że choćby punkt Y był bardzo blisko brzegu kuli, i tak promień R', choć może bardzo mały, będzie dodatni. Oczywiście pojawiłby się problem, gdyby punkt Y leżał w odległości równej dokładnie R od środka kuli, ale wtedy leżałby poza kulą, a więc problemu nie ma. Pozostaje udowodnić, że mniejsza zielona kula zawiera się w dużej pomarańczowej. W tym celu rozważamy punkt Z z małej kuli i pokażemy, że należy do dużej kuli. Ponieważ Z należy do tej małej kuli, to odległość od punktu Y jest mniejsza od R'. Wtedy z nierówności trójkąta dostajemy, że odległość od x do z jest mniejsza bądź równa sumie odległości od x do y i od y do z, a to jest mniejsze od odległości dxy plus r', a to jest równe r, bo, bo tak był zdefiniowany promień r', żeby to było właśnie równe r. Ponieważ odległość między x i z, jak pokazaliśmy, jest mniejsza od r, punkt Z należy do pomarańczowej kuli B X R. Ponieważ każdy punkt z zielonej kuli należy do pomarańczowej kuli, udowodniliśmy zawieranie się tych kul i zakończyliśmy dowód.
Zanim przejdę do definicji, kilka słów. Metryka D na zbiorze X pozwala nam mierzyć odległości między punktami. Dla kluczowych pojęć w teorii przestrzeni metrycznych istotna jest możliwość badania sytuacji, kiedy mówiąc nieformalnie, punkty leżą blisko siebie. Warto przypomnieć sobie, jak jest zdefiniowana ciągłość funkcji rzeczywistej i zmiennej rzeczywistej. Funkcja jest ciągła, gdy zachodzi implikacja. Jeśli argumenty są blisko siebie, to wartości są blisko siebie. Czyli słyszymy, że ważna jest sytuacja, kiedy punkty są blisko siebie. Stąd powstało pojęcie kul jako otoczeń danego punktu. Kula jest zbiorem punktów, które są niedaleko położone od wybranego punktu zwanego środkiem kuli. Uogólniając to, każdy zbiór otwarty U zawierający punkt X nazwiemy otwartym otoczeniem punktu X. Jak się okaże, pojęcie zbiorów otwartych jest kluczowe w teorii przestrzeni metrycznych i dlatego zasługuje na szczególną uwagę. Co więcej, samo pojęcie przestrzeni metrycznej można daleko uogólnić, wykorzystując właśnie pojęcie otwartości zbioru. I teraz czas na to uogólnienie. Niech X będzie dowolnym zbiorem. Rodzina pisane O podzbiorów przestrzeni X jest topologią, jeśli spełnia następujące własności. T jeden, T dwa, T trzy. T jeden. Zbiór pusty i cała przestrzeń X należą do tej rodziny. T dwa. Jeśli U i V są w rodzinie pisane O, to część wspólna U i V jest w tej rodzinie. A zatem jeśli rozpatrzymy nie tylko dwa zbiory, ale dowolną skończoną rodzinę zbiorów z tej rodziny O, tutaj wybrałem K zbiorów, to ich część wspólna także jest elementem tej rodziny. Tę ogólniejszą postać można uzyskać przez prostą indukcję. I warunek T trzy, jeśli rozpatrzymy sobie dowolną podrodzinę tej rodziny, to jej suma należy do tej rodziny. Czyli ta rodzina jest zamknięta na sumowanie zbiorów. I można to zapisać przy użyciu rodziny indeksowanej U S. Jeśli dla dowolnego indeksu S zbiór U S należy do rodziny, to suma tych zbiorów należy do rodziny. I teraz przestrzenią topologiczną jest para X O, gdzie X to dowolny zbiór, zaś O jest topologią na zbiorze X. Jeśli mamy do czynienia z przestrzenią topologiczną, to rodzinę O nazwiemy rodziną zbiorów otwartych, a każdy element rodziny opisane będziemy nazywać zbiorem otwartym.
Przypomnijmy, że w przestrzeni metrycznej mamy wyróżnioną rodzinę zbiorów otwartych. I okazuje się, że prawdziwe jest twierdzenie. Rodzina opisane D wszystkich zbiorów otwartych jest topologią na przestrzeni X, czyli spełnia aksjomaty T jeden, T dwa, T trzy. A zatem para X i opisane D jest przestrzenią topologiczną. Aby udowodnić twierdzenie, trzeba pokazać, że rodzina O D spełnia aksjomaty T jeden, T dwa i T trzy. Warunek T jeden jest oczywiście spełniony. Zbiór pusty jest zbiorem otwartym, ponieważ warunek na jego otwartość brzmi: dla każdego x należącego do zbioru pustego zachodzi pewna własność. A zdania tej postaci, kiedy mamy kwantyfikator dla każdego i zmienna x przebiega zbiór pusty, jest zawsze spełniony i mówimy wtedy, że takie zdanie jest spełnione w sposób trywialny. Ponadto cały zbiór x jest oczywiście zbiorem otwartym, ponieważ jakikolwiek byśmy wzięli punkt x ze zbioru x i jakikolwiek nawet duży promień r, to kula ośrodków w punkcie x i promieniu r zawarta jest w tym zbiorze x, ponieważ taka jest definicja kuli. Jest to podzbiór przestrzeni x. Aby udowodnić warunek T dwa, rozważmy dwa zbiory otwarte U i V i pokażemy, że część wspólna tych zbiorów jest zbiorem otwartym. W tym celu rozważmy dowolny punkt x z części wspólnej U i V. Ponieważ punkt x należy zarówno do zbioru U, jak i do zbioru V, istnieją takie promienie R jeden i R dwa, że kula o jednym promieniu zawiera się w zbiorze U, a kula o drugim promieniu zawiera się w zbiorze V. Jeśli rozważymy mniejszą z tych kul, czyli kulę o mniejszym promieniu, to ta kula zawiera się zarówno w zbiorze U, jak i w zbiorze V, a zatem zawiera się w przekroju U i V. I to kończy dowód otwartości części wspólnej U i V. Aby udowodnić warunek T trzy, rozważmy rodzinę zbiorów otwartych U S, gdzie indeks S przebiega pewien zbiór duże S. Musimy pokazać, że suma zbiorów U S jest zbiorem otwartym. Tutaj na rysunku zaznaczyłem rodzinę składającą się z czterech zbiorów. Aby udowodnić, że ta suma jest zbiorem otwartym, rozważmy pewien punkt z tej sumy. Ponieważ ten punkt należy do sumy tych zbiorów, należy do przynajmniej jednego z tych zbiorów. A zatem istnieje taki indeks S zero, że punkt x należy do U S zero. Ponieważ ten zbiór U S zero jest zbiorem otwartym, istnieje taki promień R, że kula ośrodków w punkcie x i promieniu R zawiera się w tym zbiorze U S zero. A U S zero jest podzbiorem całej sumy, a zatem ta kula jest podzbiorem całej sumy. Ponieważ x był dowolnym punktem z tej sumy, dowód jest zakończony.
Topologię X opisane D nazywa się topologią indukowaną przez metrykę D albo generowaną przez metrykę D. Mając na względzie fakt, że każda metryka indukuje topologię, przestrzeń metryczna jest w tym sensie wyposażona w strukturę topologii, a więc możemy nieformalnie powiedzieć, że każda przestrzeń metryczna jest przestrzenią topologiczną. Formalnie należałoby powiedzieć, że każda przestrzeń metryczna indukuje przestrzeń topologiczną. A zatem pojęcie przestrzeni topologicznej jest w tym sensie ogólniejsze od pojęcia przestrzeni metrycznej. Każde twierdzenie dotyczące przestrzeni topologicznych będzie automatycznie prawdziwe dla przestrzeni metrycznych. Dlatego starać się będę podczas tego kursu jak najwięcej pojęć i twierdzeń wprowadzać i dowodzić od razu dla przestrzeni topologicznych. I jeszcze kilka słów wyjaśniających. Mówiąc nieformalnie, dzięki metryce możemy ustalić dokładną odległość każdego punktu przestrzeni od wybranego punktu. Topologia nie niesie aż takiej dokładnej informacji, ale informuje, które punkty są w pewnym sensie blisko wybranego punktu. Są to dokładnie punkty należące do pewnego z jego otoczeń. Proszę zwrócić uwagę w dalszej części wykładu, w jaki sposób wiele pojęć dotyczących przestrzeni metrycznych można wysłowić przy użyciu jedynie zbiorów otwartych. To jest bardzo ważne, że bardzo wiele pojęć, które możemy wysłowić przy użyciu metryki, możemy również wysłowić przy użyciu rodziny zbiorów otwartych. W najbliższym czasie będziemy się zajmować głównie przestrzeniami metrycznymi, ale postaram się wysłowić tyle, ile się da przy użyciu topologii. Dzięki temu pojęcia i twierdzenia będą ogólniejsze, ponieważ prawdziwe w każdej przestrzeni topologicznej. Mamy następującą charakteryzację zbiorów otwartych w przestrzeni metrycznej. Zbiór jest otwarty wtedy i tylko wtedy, gdy jest sumą kul otwartych. Dowód jest dosyć prosty. Po pierwsze, jeśli zbiór U jest sumą kul otwartych, to jest zbiorem otwartym, ponieważ jest sumą zbiorów otwartych, a suma zbiorów otwartych jest otwarta. Jeśli U jest zbiorem otwartym, dla każdego punktu x ze zbioru U istnieje taki promień R X, że kula o środku w punkcie x i tym promieniu zawarta jest w zbiorze U. Rozpatrując wszystkie punkty x i wszystkie kule, które się mieszczą w zbiorze U, otrzymamy całą rodzinę kul, których suma jest równa zbiorowi U. Zauważmy, że prawdziwe są następujące fakty. Każda kula otwarta jest zbiorem otwartym, a dowolny zbiór otwarty jest sumą pewnych kul. Kule stanowią więc pewnego rodzaju cegiełki, z których można zbudować wszystkie zbiory otwarte. To bardzo ważne spostrzeżenie, które później wykorzystamy.
W przestrzeni topologicznej domkniętość zbioru definiuje się identycznie jak w przestrzeniach metrycznych. Podzbiór A przestrzeni topologicznej X jest domknięty wtedy i tylko wtedy, gdy jego dopełnienie jest otwarte. Przykłady. W każdej przestrzeni topologicznej X, a więc i w każdej przestrzeni metrycznej, zbiory puste i X są otwarto domknięte. Jeśli nie ma innych takich zbiorów, powiemy, że przestrzeń X jest spójna. O przestrzeniach spójnych będzie mowa w późniejszej części kursu. Na prostej rzeczywistej R z metryką euklidesową odcinek otwarty A B jest zbiorem otwartym, odcinek domknięty A B nie jest zbiorem otwartym, ale jest zbiorem domkniętym, ponieważ dopełnienie odcinka domkniętego A B to jest suma dwóch półprostych otwartych. Ponadto odcinek A B z lewej strony otwarty, z prawej domknięty nie jest ani otwarty, ani domknięty. I ostatni przykład. Zbiory minus jedna enta, jedna enta, takie odcinki coraz krótsze, są otwarte. Jednak ich przekrój, czyli zbiór jednopunktowy składający się z punktu zero, nie jest otwarty. Ten przykład pokazuje, że przekrój jedynie skończonej rodziny zbiorów otwartych jest na pewno otwarty. Ale w przypadku przekrojów nieskończonej rodziny zbiorów otwartych może być różnie. Kolejny przykład. Na płaszczyźnie euklidesowej r kwadrat D E, gdzie przez symbol D z indeksem E rozumiem metrykę euklidesową, zbiór P, zaznaczony na rysunku, zbiór punktów x, y, że y jest większy od x kwadrat, jest zbiorem otwartym, ale nie domkniętym. Zbiór Q, par x, y, gdzie y jest większe równo od x kwadrat, jest domknięty, ale nie jest otwarty. Ponadto zbiór R, zbiór punktów o współrzędnych x, y, że suma kwadratów współrzędnych jest, jest mniejsza od cztery, a większa równa od jeden, nie jest ani otwarty, ani domknięty. Zbiór pusty i cała przestrzeń są otwarto domknięte. Mogą Państwo pokusić się o udowodnienie tych faktów, jednak na razie mają Państwo do dyspozycji jedynie definicję. W wykładzie dotyczącym ciągów w przestrzeniach metrycznych przedstawię odpowiednie twierdzenia, których znajomość znacznie ułatwia pracę. I tu ważna uwaga. Pojęcia otwartości i domkniętości są niezależne. To znaczy istnieją zbiory, które są otwarte, ale nie są domknięte, są domknięte, ale nie są otwarte, są zarówno otwarte, jak i domknięte i nie są ani otwarte, ani domknięte. I częstym błędem jest myślenie, że zbiór domknięty to taki, który nie jest otwarty. To jest naprawdę częsty błąd. Proszę pamiętać, że zbiór domknięty to taki, którego dopełnienie jest otwarte.
Łatwo pokazuje się, że rodzina pisane D zbiorów domkniętych w przestrzeni topologicznej spełnia dualne warunki wobec aksjomatów topologii T jeden, T dwa, T trzy. Spełnia warunki D jeden, D dwa, D trzy. D jeden. Zbiór pusty i cała przestrzeń są zbiorami domkniętymi. D dwa. Jeśli rozpatrzymy dwa zbiory domknięte, to ich suma jest również domknięta. A zatem jeśli mamy skończoną rodzinę zbiorów domkniętych, to ich suma jest również domknięta. Warunek D trzy. Dla dowolnej podrodziny rodziny zbiorów domkniętych część wspólna tej rodziny jest zbiorem domkniętym, co można zapisać przy użyciu rodziny indeksowanej C S, gdzie indeks S przebiega pewien zbiór duże S. Jeśli dla każdego indeksu S zbiór C S jest domknięty, to przekrój tych wszystkich zbiorów C S jest również domknięty. Ostatnie twierdzenie w tym wykładzie mówi o tym, że zbiory jednopunktowe są domknięte w każdej przestrzeni metrycznej. I stąd zbiory skończone są domknięte. Uwaga, nie jest to prawdą w dowolnej przestrzeni topologicznej. Gdy będziemy analizować aksjomaty oddzielania w przestrzeniach topologicznych, będziemy dyskutować też kwestię domkniętości zbiorów jednopunktowych. Dowód twierdzenia. Niech X D będzie przestrzenią metryczną i niech punkt X będzie wybranym punktem z przestrzeni. Aby pokazać, że zbiór jednoelementowy X jest domknięty, pokażemy, że jego dopełnienie jest otwarte, zgodnie z definicją zbiorów domkniętych. Skorzystamy z definicji otwartości zbiorów przestrzeni metrycznej. A zatem pokażemy, że każdy punkt ze zbioru zawiera się w nim wraz z pewną kulą. Niech więc y należy do tego dopełnienia x minus zbiór jednoelementowy x, a zatem y jest różny od x. A stąd liczba r, którą definiujemy jako dxy, odległość między punktem x i y, jest dodatnia, bo punkty x i y są różne. Pokażemy, że kula B Y R, czyli kula o środku w punkcie y i promieniu r, jest zawarta w tym dopełnieniu. Odległość między punktem x i y wynosi r, a zatem punkt x nie należy do kuli o środku w punkcie y i promieniu r, ponieważ kula o środku w punkcie y i promieniu r to zbiór punktów, których odległość od y jest mniejsza od r. A ponieważ punkt x nie należy do tej kuli, to kula zawiera się w dopełnieniu zbioru jednoelementowego x. Ponieważ punkt y był dowolnym elementem tego dopełnienia, każdy punkt z tego dopełnienia zawiera się w nim wraz z pewną kulą. A zatem to dopełnienie jest otwarte, czyli zbiór jednoelementowy x jest zbiorem domkniętym.